Słuchajcie, właśnie u nas w domu, o, chyba zapalę światło, jest wielkie mierzenie butów i zamówiłam Oliwierkowi najpierw jedną parę i to jest ta. I słuchajcie, tak bardzo mi się te buty podobały. Ja w ogóle tak, kupuję mu emu, dlatego że naprawdę z ręką na sercu to są moje ulubione buty, jeżeli chodzi o zimę i wolę takie jedne konkretniejsze kupić. Zaprezentujesz swoje buciki? Yy, tak, zamówiłam kilka par, żeby zmierzyć, bo najpierw zamówiłam jedną. No i piękne są, ale wiecie co? Yy, po prostu tak. Tutaj za szerokie, więc potencjalnie śnieg będzie wpadał. O rozmiar za duże. Yy, no i tak z centymetr w środku zapiętą. Widziałam, że ta stopa mu leciała do przodu. No przepiękne są. Jak chcecie zamówić yy, swoim dzieciom, to ja sama bym chodziła w takich butach. <laughs> Więc te mu są piękne, a niestety będę musiała je odesłać. Mam jeszcze do zmierzenia takie i słuchajcie, to jest dwadzieścia pięć rozmiar, więc chyba podobne do tych. Zobaczymy, ale też wyższe, więc ewentualnie gdzieś tam śnieg nie będzie wpadał. Tutaj mamy takie same jak Oli ma na nodze, tylko właśnie wyższe. I to już jest też chyba jeden rozmiar wyżej. No zaraz zobaczymy, pomierzymy wszystkie. Pokażę Wam też, jak to wszystko wygląda. No i jedna para z nami zostanie, a resztę będę musiała odesłać, dlatego że no bez sensu y, tyle butów. No ale to też jest taki minus tego, że nie mam teraz sklepu e-obuwia w mieście, w którym mieszkam. Wcześniej miałam w Częstochowie, w Galerii Jurajskiej. Zamawiałam dziesięć par butów, przyjeżdżaliśmy do galerii i mierzyliśmy wszystkie. Po prostu finalnie wychodziliśmy z jedną parą. No, ale szczerze, no to bym chodziła. Chodziłabym w tych. W tych też bym chodziła, pewnie, że tak. Piękne. No, gorzej w tych. Takie. Powiem Wam, że zaraz sobie zmierzę te i te, ale te po prostu jedne i drugie rozmiarowo są lepsze niż te. Te jeszcze są za duże. No i te zaraz również Wam pokażę, że są troszkę za duże.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet, a jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling beat. That's the jingle bell rock.
W tle słyszycie mecz. Tak, to jest mecz, a ja robię właśnie guacamole. O, Podbeskidzie Zagłębie. Uwielbiam w ogóle oglądać mecze. Yy, woda kokosowa i idzie do Oliwierka. Ja robię właśnie guacamole. Tak, już kochanie ci daję. Poczekajcie. No. Kupiłam płatki z Hipa. Ucięłam skład. Dobra, nie ma, nie ma bez dodatku cukru. Właśnie mi na tym zależało, ale powiem Wam, że y, mój Oli pierwszy raz w życiu je tego typu płatki, bo on kocha owsiankę. Ja mu zawsze robię owsiankę. Ogólnie trochę dookoła jest y, bałagan, dlatego że robię właśnie guacamole. I wróciliśmy z Lidla. Yy, zastanawiałam się, czy nie zrobić takiego haulu, co ja kupiłam w tym Lidlu, ale w sumie jakoś zaczęłam to rozpakowywać i nie wiem, czy tu jest coś ciekawego. No wiecie, jakaś kawa, jajka i te sprawy. Yy, guacamole robię właśnie tutaj. Pokroiłam sobie yy, wcześniej ugotowane jajko. Widelcem zawsze rozgniatam awokado, no chyba że jest wyjątkowo twarde, yy, no to nie. Takim moim mega trikiem jest to, że yy, dodaję Filadelfii, serek Filadelfia, dlatego że zawsze mi się kojarzył z sushi i że jest w sushi w takiej mojej ulubionej rolce. No stwierdziłam, że kiedyś spróbuję, dodałam i do dzisiaj dodaję cały czas, do tego pieprz, sól i koniec. Kupiłam takie y, wiejskie bułeczki, chociaż powiem Wam, że naprawdę staram się no tak ograniczyć to pieczywo, że w sumie to przez ostatni miesiąc w ogóle nie jadłam pieczywa. Ale, yy, ale tak. Coś jeszcze? Nie wiem co. Idziemy jeść. Życzcie nam smacznego.
But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you, so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this
Przyszło mi Biglossy i chcę Wam pokazać, co tutaj się znajduje. Ja pudełka Biglossy dostaję od jakichś dwóch lat. Mówię ciszej, bo już jest późno. I ja zaczynam, słuchajcie, vloga dwudziesta druga dwanaście. Dzisiaj nietypowo, ale tak się zdarza. Właśnie sobie poćwiczyłam i jestem już po całym dniu i tak myślałam, czy mam to nagrywać, czy nie, ale stwierdziłam, że Jest grudzień, a co nagram nawet tak późno. <laughs> No face, no photo. Yy, pokażę Wam, co przyszło. I właśnie dzięki tym pudełkom odkryłam kilka naprawdę super kosmetyków. Dlatego, że często w tych pudełkach mamy miniatury. Nie zawsze są to pełnowartościowe produkty. Zdarzają się, bo też są pełnowartościowe i miniatury. I dzięki naprawdę tej subskrypcji odkryłam kilka mega fantastycznych kosmetyków. Na przykład była to miniaturka, która mi wystarczyła na przykład na dwa tygodnie i później kupowałam tak jak jest do tej pory z tuszem z Lancome. I będę tak starała się cicho, bo mówię właśnie, że Oli śpi za ścianą. I tak, mamy tutaj z Elbiotiki plastry na nos. Myślę, że każdy zna, więc nie muszę tutaj przedstawiać. To jest marka, która mnie zaciekawiła i było kilka już kosmetyków z tego i to jest Biodermic i tutaj mamy krem do szyi dekoltu i krem przeciwstarzeniowy z ekstraktem z pereł. Nie wiem, czy te kosmetyki są jakieś droższe czy tańsze, ale powiem Wam, że miałam serum z kwasem hialuronowym i było mega. Tutaj mamy jakąś próbkę Perwolut, tego, tego nigdy dość, to się kupuje na okrągło. Tutaj mamy pełnowartościową Niwę, która ma nie pozostawiać śladów. W ogóle chyba cała koncepcja tego pudełka jest black and white, że wszystko jest właśnie czarno-białe. Tutaj mamy, słuchajcie, płyn micelarny z Marionu. Nigdy nie miałam, jakiś detoks, czarna herbata, kora wierzby białej. Tak wygląda płyn micelarny, tego też nigdy dość, przecież cały czas się kupuje. Tutaj mamy Fiber Spray. Nie wiem, co to jest, z Syossa. Słuchajcie, to jest profesjonalne efekty. Spray Tiger Hair z włóknami nadającymi efekt pogrubionych włosów nawet o trzydzieści procent i mega objętość. To coś dla moich cienkich włosów. I tutaj mamy z Lirene fikowa opuncja nawilżający balsam z olejkiem do ciała. Powącham sobie to. Powącham sobie. Bardzo delikatnie, bardzo delikatnie. Taki typowy krem. I ostatnią rzeczą jest szampon do włosów z Syossa, do włosów farbowanych. Korci mnie, bo jest z olejem tsubaki, który moje włosy bardzo lubią, ale powiem wam, że nie eksperymentuję z szamponami i nie stosuję y, takich drogeryjnych, nie, drogeryjnych, czy to dobrze y, powiem, takich y, z Rossmanna czy z Hebe nie stosuję szamponów, y, tylko profesjonalną pielęgnację, dlatego że moje włosy, chociaż źle mówię, dlatego że mam ulubioną odżywkę z Hebe, tylko że to jest odżywka koreańska i to nie jest taki typowy Garnier czy coś takiego. Moje włosy bardzo, naprawdę bardzo nie lubią takich rzeczy i powiem Wam, że ja już wielokrotnie dostałam plam na czole, na twarzy i już po prostu stwierdziłam, że nie będę używała takich rzeczy, skoro moja, nawet nie tyle moje włosy, ale moja skóra nie lubi się z takimi rzeczami. Więc tak wyglądało to pudełko. Ten Syoss na pewno powędruje do mojej mamy, ona ma włosy farbowane, więc okej. Okay. To mnie bardzo ciekawi, przetestuję sobie tego Syossa. O właśnie, i to jest abstrakcja, dlatego że nie mogę używać odżywek ani masek takich, no nie wiem, powiedzmy za takich tańszych, ale jeżeli chodzi o lakiery czy pianki, w ogóle nigdy w życiu nie dostałam żadnego uczulenia, więc Tak to. Tak to wygląda. Chowam sobie to pudełko, bo ja później wysyłam do Was często z wyprzedaży rzeczy albo jakieś konkursy, to zawsze mi się te pudełka przydają. Jakiś czas temu na Instagramie poruszyłam temat kropelek opalających do twarzy i bardzo Was ten temat zaciekawił, więc stwierdziłam, że muszę o tym powiedzieć w filmie. Te kropelki mam z I Love Ten w Lublinie. Możecie sobie wpisać ich na Instagramie, a jeżeli, jeżdżcie, jeżeli jesteście z Lublina, no to koniecznie musicie odwiedzić ten sklep i mm, tam możecie również wykonać opalanie natryskowe. Mają ogromny asortyment samoopalaczy i pani Agnieszka, która tam pracuje, jest tak profesjonalną osobą. Powiem Wam szczerze, kiedy ja pierwszy raz poszłam na opalanie natryskowe, byłam kilka miesięcy po porodzie, czułam się naprawdę mega komfortowo, a jednak to mm, samo rozebranie się po porodzie mm, uważałam, że nie będzie komfortowe, a to jest naprawdę wyjątkowe miejsce. I pani Agnieszka poleciła mi te kropelki. To jest moje trzecie opakowanie. Używają w tej chwili chyba moi wszyscy znajomi, łącznie z moim mężem, z moim bratem. I te kropelki między innymi chcę podarować pod choinkę mojemu bratu, dlatego że on cały czas w ogóle jeździ do I Love Ten i kupuje te kropelki. Ja wiem, że teraz mu się kończą i powiem Wam, że yy, możecie sobie zerknąć. One tak wyglądają i niech Was nie zmyli ten taki bardzo delikatny wygląd. To jest silny kosmetyk i ja na przykład proponowałabym Wam, żebyście sobie dodali powiedzmy pipetkę do swojego standardowego kremu jakiegokolwiek nie macie, jakikolwiek krem macie, możecie sobie tą pipetkę spokojnie dodać i uważajcie na ręce, koniecznie myjcie ręce po aplikacji. Jeszcze jest jedna metoda aplikacji tych kropelek. Jest to po prostu aplikacja na rękę i sobie wklepujecie przed pielęgnacją te kropelki. Pamiętajcie, aby dobrze je rozprowadzić. I trzeci ym, sposób aplikacji to jest przy użyciu specjalnej maszynki, w którą y, wkrapiacie sobie te kropelki i ona taką chmurką rozprowadza Wam to pięknie po twarzy. Natomiast jest to dla mnie najlepszy kosmetyk samoopalający do twarzy, który robi przepiękną opaleniznę, ale musicie być naprawdę ostrożni, dlatego że można sobie zrobić tym kuku, jeżeli nie umiemy się dobrze obsługiwać. Ja Wam koniecznie zostawię na dole do I Love Ten link i pytajcie się o te kropelki. One schodzą tak szybko, że naprawdę moje koleżanki, które często chcą kupić, to po prostu czekają na dostawy, bo one są ciągle wyprzedane, ale mm, wiem, że pani Agnieszka ich dostaje bardzo dużo, tylko jest to tak dobry kosmetyk, że on jest non-stop wyprzedany. Więc bardzo Wam polecam, róbcie sobie screeny, specjalnie pokazuję to tutaj w filmie, żebym mogła zawsze Was do tego materiału odesłać, bo pytań jest o to mnóstwo.
Hejka, cześć, witam Was kolejnego dnia. Właśnie jadę z moją przyjaciółką Karoliną oddać dwie rzeczy do Zary, które okazały się failem, ale już nie będę Wam pokazywała, bo mam te rzeczy na dole. Jedziemy, czekam jak zawsze na nią już pół godzinki. To jest taki standardzik przy spóźnieniach wszystkich osób, które mają na imię Karolina.
Sama z tym walczę, bardzo z tym walczę. Jedną rzecz, którą muszę Wam pokazać, to jest mydełko do brwi. Tyle osób kupiło z mojego polecenia to mydełko na Kontigo, był Black Friday. Pamiętajcie, żeby przed nałożeniem tego mydełka delikatnie zwilżyć sobie szczoteczkę i nie zanurzać się tak aż za bardzo namiętnie w ten żel, tylko tak minimalnie go dotknąć, tak jak taką czarodziejską różdżką. I wtedy dopiero na brwi, bo piszecie mi, Boże Karola, jakieś mam takie białe maziaje. Nie, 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 delikatnie, delikatnie, zobaczcie. Ja mam od pół roku to, no nareszcie, no jesteśmy, poczekajcie chwilkę. <laughs> No narka. Całe życie, całe życie to samo. Jedziemy oddać do tej Zarki szybko na biegu. Muszę kupić dwa prezenty w Sephorze. Właśnie dla mojej przyjaciółki, która ze mną jedzie, więc to będzie no misja, ale do wykonania, bo powiem jej, że po prostu kupuję coś dla siebie. Ona nie będzie wiedziała, że to jest dla niej. No i właśnie jej syn ma... Um, ile dni po niej? Jeden dzień po niej chyba ma urodziny. Jeden dzień albo dwa, już nie pamiętam. No i właśnie muszę mu coś kupić, a on ma dwanaście lat i też tak za bardzo nie wiem, no dla dwunastolatka to już... Ech, nie doradzicie mi. Chciałabym się Was zapytać, co kupić dwunastolatkowi, ale Wy mi nie doradzicie teraz, bo ten film już będzie, kiedy ja to kupię. No ale może coś tam się wybierze, pokażę Wam, oczywiście zabiorę Was ze sobą, jakie będziemy sobie jeść, co tam będziemy sobie kupić. Chciałabym sobie siąść do kawiarni i wypić kaweczkę, no ale to jest e, niewykonalne teraz. E, jeszcze Wam powiem, bo ro rozbiliście bank, jeżeli chodzi o Euro, e, Euro R T V A G D. Była promocja po obejrzeniu Kasi z L G S Dziewczyn, tam one nagrały film i Kasia pokazała swój ekspres. Ja wiele razy piłam z, u Kasi ten, e, <laughs> ten ekspres. Wiele razy piłam u Kasi kawę z tego ekspresu. E, I powiedziała, że teraz on jest w fajnej cenie, ona go kupiła kilka lat temu, kosztował cztery stówki, a, a teraz widziała, że jest trochę taniej, ale nie wiedziałam, że aż tak taniej, bo był, okazało się Black Friday i z czterystu złotych była promocja na sto dwadzieścia dziewięć za ekspres. Więc myślę sobie, okej, zamawiam. Zamówiłam ten ekspres, no i myślę, poinformuję Was, że jest taka y, oferta. <laughs> Naprawdę rozbiliście bank Euro R T V A G D, że po kilku godzinach była podwyższona cena o pięćdziesiąt złotych. Więc kciuki do góry dla Was, dla nas wszystkich. Dajcie znać, kto kupił ten ekspres. Oznaczajcie mnie, linkujcie, ja każdemu zostawiam serduszka. I pokażę Wam kapsułki. Akurat to nie są do tego ekspresu, natomiast ym, tam później troszeczkę wybuchła taka dyskusja odnośnie tych kaw kapsułkowych i powiem Wam, że ym, dla tych wszystkich osób, które myślą, że w kapsułce jest jakiś magiczny proszek, to w kapsułce jest kap... Patrzcie, podjechała i już po prostu będzie się trzęsła teraz. No już, już, już wychodzę. No. Już podjechała, już się trzęsie, że już podjechała.
Yy, I słuchajcie, dla tych wszystkich osób, które myślą, że w kapsułkach jest jakiś magiczny <laughs> proszek kawopodobny, to tam jest kawa. Yy, tam jest po prostu kawa. Mało tego, dowiedziałam się od mojej fryzjerki Angeli, że są kapsułki, które możemy uzupełniać swoją kawą, które nie są jednorazowe, ale przetnijcie sobie taką kapsułkę, bo ja sobie przecięłam, yy, żeby zobaczyć dokładnie, jak to w środku wygląda. Tam jest po prostu zmielona kawa, którą możemy sobie później zrobić, na przykład peeling. Idę. Idę, bo tam jajko zniesie ktoś na dole.
No ale to widzisz, jak chętny nie jest do roboty, no to...
Vloguję. I jesteśmy teraz na łączach z trzema Karolinami, no bo ja, tutaj moja przyjaciółka obok, która oczywiście standardowo nie chce się pokazać, i trzecia, która też na pewno nie będzie chciała się pokazać, to już w ogóle. Ale czekałam na nią, oczywiście się spóźniła, ale jest z nami trzecia na łączu, która spóźnia się najbardziej na świecie. I powiem wam taką ciekawą historię. Umówiłyśmy się kiedyś wszystkie trzy, no i dzwonię właśnie do naszej jednej Karoli i mówię do niej, gdzie jesteś? To już wychodzę. Myślę sobie, Boże, nie spóźni się pierwszy raz w życiu. Mówię, szok. No mówię, nie, no potwierdzę jeszcze to, no wychodzisz? To tak, wychodzę, tylko z mieszkania z Warszawy będę za dwie i pół godziny. <laughs> Także to są nasze anegdotki ze spóźnialskimi Karolinami. I całe życie to samo. I powiem wam, że no ja też jestem całe życie pod czasem. No nie wiem, no. Może to się zmieni kiedyś. Może się zmieni? Zmieni się kiedyś?
Bądźmy dobrej nadziei.
No, bądź. Bądźmy, dobra, jedziemy.
Mingling the jingling feet. That's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Snowing and blowing up bushels of fun.
Idziemy właśnie z Oliwierkiem do mojej koleżanki na zimową herbatkę albo na zimową kawkę. I ym, Oli zabiera ze sobą swoją ulubioną świąteczną bombkę. Nic dziwnego, jest plastikowa, jest samochodem i ma choinkę. Nie będę przedłużała, bo koleżanka podjechała już po mnie autem i idziemy do drugiej. A w sumie to jak obejrzy to, to się obrazi, bo to jest moja przyjaciółka. Po prostu przyjechała po mnie autem i jedziemy do naszej Karolci, trzeciej Karolci na kawkę. I powiem Wam, że w ogóle chyba zabiorę te kapsułki ze Starbucksa, bo coś mi się zdaje, że Karola ma taki ekspres, więc jeżeli ma, to wezmę te kapsułki i będziemy miały kawkę ze Starbucksa, a jak nie, to je przetniemy i też sobie zaparzymy pyszną kawkę. Do później!
Jingle bell, jingle bell rock. A jingle bell swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing.
Zagraj kolendę. Pięknie. <gasps> Oliwier! <laughs> Przepięknie! Jestem z ciebie dumna. No.
Dawaj. Chodź.
Nie grałeś nigdy w jęgę.
Chodź. Kto wyżej ułoży, żeby się nie zepsuła. Idziesz?
Idę.
Zobacz.
Jestem w tym. <gasps> Patrz, co ciocia robi tutaj. Zobacz.
Patrz i zaraz zobaczymy, jak będzie spadać. Chodź.
Popatrz tutaj.
Kładziesz cegiełki czy nie? Gumy turbo będą później.
Tak, Oli ma gumę turbo.
Tam są naklejki.
On nie wie nawet, że to się je. On sobie to układa. Co to ciocia układa?
Dawaj. Bierz szybciutko. Patrz i później kulą rzucimy. Co ty na to?
Oli, zobacz. Puk, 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 proszę pana. Tu i tu.
Zobacz.
Co to za wieża?
Ale to wiesz, jak co możesz zrobić?
Ale jesteś delikatny.
Trzymaj. Możemy staranować wieżę tymi.
Co? A! Bam! Luciubi!
Brawo!
What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time.
Cześć kochani, jest po Wigilii. Jestem objedzona na fiksa. Powiem wam, że jakoś w tym roku wyjątkowo y, faktycznie dużo zjadłam. Jest w ogóle mega ciemno. Nie wiem, jak wam mam nagrać e, taką krótką pogadankę i taki e, update jeszcze e, z tego dnia, który chcę nagrać, żeby mieć e, pamiątkę dla siebie oraz dla was, żebyśmy mogli sobie kiedyś powspominać, może jeszcze kiedyś w życiu użyję tych materiałów. Słuchajcie, chciałam otworzyć dla was dwudziestkę czwórkę i dwudziestkę piątkę e, i zgubiła nam się dwudziestka czwórka w podróży. <laughs> Mam nadzieję, że się znajdzie, myślę, że się znajdzie, ale w dwudziestym piątym numerze mamy ogromne masło do kąpieli i powiem Wam taką ciekawostkę, myślę, że ktoś, kto kupuje kalendarze adwentowe, to o tym wie, że często to właśnie dwudziestego piątego dnia są najfajniejsze rzeczy, nie dwudziestego czwartego tak jak u nas, bo my ogólnie bardziej świętujemy jednak tą Wigilię, chociaż Boże Narodzenie również, ale to ta Wigilia jest takim kluczowym momentem w naszych świętach, no to yy, właśnie w Stanach między innymi oni bardziej uznają tego dwudziestego piątego. Dlatego słuchajcie, złapałam dwudziestkę piątkę i jest to masło. Piękny zapach y, miodu i takiego delikatnego mleka, chociaż jeżeli mam być szczera, to wolę zapach truskawki, masła shea i grapefruitu. Yy, grapefruit, tak. To są moje ulubione zapachy, jeżeli chodzi o The Body Shop, ale to też jest taki fajny, otulający zimowy zapach.
Co chcę Wam powiedzieć? Wiem, że oglądacie to już po Wigilii, ponieważ ja w tym roku nie podjęłam się mm, kręcenia takich typowych vlogmasów. Wiem, że może ta sceneria nie jest idealna, światło nie jest idealne, ale chciałabym Wam życzyć w tym roku, nie tylko przy tym stole wigilijnym, ale też to będą już całkowicie życzenia na nowy rok, żebyście się otaczali cudownymi ludźmi, żebyście zrezygnowali ze swoich wszystkich życiowych, toksycznych relacji. Jeżeli takich nie macie, to super, oby tak dalej. Chciałabym też, żeby ten rok Was niczym nie zaskakiwał negatywnie, tylko pozytywnie, żebyśmy mogli powrócić do naszej normalności, takiej jaka była kiedyś. Mam nadzieję, że kiedyś jeszcze nam to się uda. Jak nie już za chwilę, to, to liczę na to, że jak najszybciej powrócimy do tego, co było kiedyś i tylko będziemy sobie e, wspominać te wszystkie obostrzenia i restrykcje jak, jak zły sen. Ale e, chciałabym też Wam życzyć zdrowia, dlatego że każdy mówi, że to jest najważniejsze, ale to jest najważniejsze. I to, jak będziemy zdrowi i jak będziemy silni w tym życiu, to jest całkowita nasza podstawa i trzon do tego, żeby budować faktycznie szczęście. Mam nadzieję, że jeżeli wszyscy będziemy zdrowi, to wszyscy sobie ze wszystkim poradzimy. Mam nadzieję, że jak najczęściej będziecie zaglądali na mój kanał. Ja zmykam do mojej rodziny na dół i chociaż tak jak mówiłam, jesteśmy po Wigilii, to yy, chciałabym jeszcze chwilkę z nimi ten dzień pocelebrować. Będziemy dzisiaj też kąpać Oliwierka, bo wczoraj wróciliśmy bezpośrednio z Zakopanego i niestety nie zdążyliśmy tego zrobić, bo wróciliśmy koło dwunastej w nocy, więc to było już późno. Pójdziemy sobie jeszcze posiedzieć na dole, pocieszyć się sobą. O, muszę Wam powiedzieć taki update w ogóle. Pierwszy raz runęła nam choinka, Oli chciał ściągnąć <laughs> pompkę i poleciała ta choinka na mnie i na stół, wylała kompot. I na początku tak w ogóle byłam zdezorientowana, nie wiedziałam, co zrobić. I, i tak pozytywnie zaskoczyła mnie moja rodzina, która zareagowała. No, spoko zareagowali jak na to faktycznie, co się stało, bo ja byłam przestraszona. Jak w ogóle zobaczyłam, że ta choinka na niego leci, to już, już wszystkie, wszystkie matki czarnowickie wiedzą, o co chodzi. Ale słuchajcie, koniec końców choinka przeżyła, my wszyscy przeżyliśmy, nie przeżył tylko kompot na stole, więc, więc jest całkiem okej. Dobrze, zmykam do nich na dół. Dziękuję jeszcze raz, że byliście ze mną w grudniu. Nie tak często jak zazwyczaj, ale nie mówię nie na przyszły rok, więc mam nadzieję, że widzimy się jak najszybciej. Do zobaczenia. Buziaki, pa!